radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Pani prezes, funkcjonuje basen już, kryta pływalnia w Kępnie. Z jakim obłożeniem spotkało się to w tych pierwszych dniach funkcjonowania po lockdownie?
Znaczy pierwszy weekend faktycznie mieszkańcy i goście byli chyba wygłodniali tego obiektu, bo mieliśmy 3200 wejść na basen. Liczę, że jest to dopiero początek, aczkolwiek będziemy pewnie przegrywali z aurą letnią. Niemniej jednak weekendy w miarę myślę, że wrócimy do tego stanu, który był przed pandemią.
Pani prezes, to o czym pani wspomniała, na pewno mieszkańcy są stęsknieni, ale też wakacje na krytych pływalniach rządzą się swoimi wprawami i ta frekwencja z nią bywa różnie, tym bardziej, że nie mamy zewnętrznego basenu.
Tak, ale przygotowaliśmy szereg atrakcji i udogodnień dla zwłaszcza mieszkańców gminy Kępno. Skończymy Umiem Pływać, które jest realizowane z racji przesunięcia powrotu dzieci do szkół. 15 lipca kończymy Umiem Pływać i od razu będzie uruchomiona promocja dla wszystkich dzieci, które pojawią się u nas z legitymacją. Za cenę biletu godzinnego, czyli raptem 10 zł, mogą być na bilecie open, czyli bez ograniczeń.
Do ewentualnej czwartej fali wszystko będzie przebiegało swoim rytmem, tak jak to miało miejsce przed pandemią?
Tak, uruchomiliśmy właściwie wszystkie animacje, które były przed pandemią, czyli powróciła strefa saun bez ograniczeń. Funkcjonujemy piątek, sobota, niedziela. Na razie przyglądamy się tej frekwencji, być może będziemy wydłużali to funkcjonowanie. Również nauka dla dzieci, dla osób dorosłych, te wszystkie turnusy wracają niezmiennie. Urodziny, to co było w pełnym katalogu, aquaerobik w poniedziałki.
Jak dużą stratę zanotował kępiński basen przez pandemię?
Myślę, że nie możemy mówić o stracie, dlatego że reagowaliśmy na bieżąco z wygaszaniem infrastruktury. To jest obiekt, który trzeba utrzymywać, mimo tego, że nie zarabiamy i nie mamy przychodów z tego tytułu. Niemniej jednak ograniczyliśmy do minimum koszty utrzymania i w miarę się to zbilansowało. Otrzymaliśmy też bardzo duże wsparcie z tarczy 2.0, teraz tarczy 9.0, więc właściwie ta dopłata w ramach rekompensaty jest na poziomie niższym niż była, kiedy basen funkcjonował normalnie.
O jakim wsparciu finansowym mówimy, o jakiej wielkości?
To nawet nie jest kwota miliona złotych dla całej działalności spółki Projekt Kępno, więc jest, tak jak już wspomniałam, mniejsza niż była w latach ubiegłych przy normalnym funkcjonowaniu.
Trzeba było przeprowadzić redukcję etatów?
Tak, spółka przeszła reorganizację, musieliśmy reagować natychmiast, jeżeli chodzi o te zmiany, które zdarzyły się w związku z pandemią. Ograniczyliśmy zatrudnienie do minimum, ale też do takie bezpieczne, żeby wznowić działalność bez większego problemu.
Zapytam jeszcze o saunarium, bo ono do tej pory jest czynne tylko w weekendy. Czy będzie ta oferta z powrotem przywrócona, czyli całe 7 dni w tygodniu?
Myślę, że i tak będziemy się przyglądali temu, jak będą funkcjonowały sauny. Pierwszy rok pokazał, że poniedziałki i wtorki są takimi dniami martwymi. My już zmniejszaliśmy to funkcjonowanie, jest ono od godziny 15 w środku tygodnia, a w weekendy od godziny 9. W tej chwili jest to piątek, sobota i niedziela. Myślę, że jak będzie wydłużone, będzie to czwartek, środę. Te dwa pierwsze dni tygodnia będziemy się temu przyglądać.
A czym spowodowane jest takie właśnie ograniczenie w dostępie do saunarium?
Na pewno ma to związek z mniejszą ilością etatów. Jak Państwo wiecie, jeżeli korzystacie z tej strefy, tam cały czas jest pracownik, który udostępnia dla Państwa i produkty, i chemię, jak również tekstylia saunowe. No i musi być też w zakresie bezpieczeństwa i dbałości o tą infrastrukturę, więc jest to po prostu jedna kasjerka. Jeżeli mamy frekwencję kilku osób w ciągu dnia, no to po prostu trzeba też spojrzeć na to w sposób ekonomiczny.
Mówiąc kolokwialnie, brak rąk do pracy.
Nie, na akwarium nie ma <laughs> brak rąk do pracy. Uzupełniliśmy w tej chwili, bardzo się z tego cieszę, bo jak wiecie Państwo, no, rynek w Kępnie nie jest łatwym rynkiem pracy. O dwóch pracowników technicznych, także już ta obsada, która była przy normalnym funkcjonowaniu w zakresie działu technicznego i działu sprzedaży, jest taka sama.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.